To jest wersja MSI 590. Podświetlone logo GeForce. Pod spodem wiatrak i dwa układy graficzne. Zasilacz 850 W, procesor AMD X6 1090T podkręcony do 4 GHz na kulerze Cooler Master i 8 GB pamięci RAM, 4 kości po 2 GB, płyta Gigabyte, dwa dyski i zaczynamy. Będą to gierki Metro. Metro, no i chyba w zasadzie Metro za chwilę sprawdzimy. Tej głośniczki Sony, żeby była lepsza jakość dźwięku, bo będzie dużo czyściej. Sony. Dobra. Klawiaturka. Myszka. Zestaw gracza. No i zaczynamy. W zasadzie. Włączę Frapsa, żeby przy okazji pokazać FPS. Jaką by tej gierkę włączyć pierwszą? Tak, o Crysis dwójeczkę. FPS jest w lewym górnym rogu. Za chwilę się tutaj pojawi, przypuszczam. A kiedy nie, no to nie wiem.
Achieved with CryEngine 3.
Oczywiście wszystko jest na ultra. Fizyka włączona, oczywiście wszystko powłączone. Tylko nie wiem, dlaczego FPS się nie włączył. Moment. No niby jest wszystko włączone. Dobra, może coś się zbugowało. Nie ma. O, jest, dobra. I zaczynamy. Oj, mogę pokazać na detalach. A dobra.
Widać FPS?
Integracja z nowym profilem DNA. Inicjacja.
To jest również wynik FPS-ów na klawiaturce. Jak na razie jest 132 FPS-y. Tutaj tak samo pokazuję.
Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady.
Przykro mi, ale filmiku nie można pominąć.
W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć.
Wzniaczki dają dużo lepszy efekt niż w telewizorze głośniki.
Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie. No tak, ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści. Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją.
Ale koleś ma paskudną twarz.
Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
Znajdź i obroń Nathana Goulda. Wyłam kłódkę.
Moment, muszę tutaj wszystko obcykać. Dobra, może coś tutaj było ciekawego. Jak widzicie, chuj FPS-ów jest.
Prorok? Tu Gould. Słyszysz mnie? Prorok? Prorok, posłuchaj. Nie wiem, czy mnie słyszysz, ale idą po ciebie. Musisz odnaleźć tych Marines.
Momencik. Nie wiem, masywnie.
Przejęcie systemu.
No rzeczywiście, grafa jest naprawdę na ogromnym poziomie. Chociaż to jest Crysis dwójeczka. Efekty są no niesamowite.
Systemy włączone.
Wykryto zagrożenie. Wizjer taktyczny zapewnia lepszą świadomość pola bitwy.
Możesz przy jego pomocy skanować w poszukiwaniu broni, sprzętu i opcji taktycznych.
Funkcja zbliżenia pozwala ci obserwować wrogów z bezpiecznej odległości.
Battlefield 3 grafikę ma dużo gorszą moim zdaniem.
Słuchaj, prorok. W centrum aż roi się od ludzi z C. Szukają cię. Wysyłam ci moje współrzędne. Musisz się tu jakoś dostać.
Przejdź przez obóz.
Dobra, macie tutaj średni FPS. O fuck, ponad 300. Tutaj FPS Mafii 2.
Sorry, brother. Drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together, Vito? 2 years?
Almost three. Almost each other's partner,
Oczywiście wszystko na ultra. PhysX włączone, czyściutko. To jest tylko wyłączone, bo to jest ograniczenie FPS-ów do 60.
right?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your romance funeral. Right before you shipped out.
Karta tutaj nie działa w pełni.
You remember.
5 minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Czyli dwa układy graficzne nie działają w 100%.
I kept reading the papers to see what was going on.
Ta gra nie wykorzystuje w 100% 590.
And you know how much I hate reading.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Teraz ostatnia gra, czyli Metro 2033. Ta starsza, no to pierwsza wersja Metro, bo ta nowsza jest mniejsze ma wymagania.
Ta gra nadal ma największe wymagania jak na razie. Chociaż już jest stare, naprawdę stare. Pokażę wam, że gram na najwyższych.
I was born.
Tak o. Fizyka włączona. Wszyściutko na najwyższym. Tak jak widać. No i zaczynamy.
The tunnel grew colder. Millie and I were close to the surface now. Soon we'd climb up into the howling wind to find our way through whatever nightmares were waiting there. My long journey was
Wyłączam.
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell. Gotcha! Ooh. We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
No i zbugowało się jak zwykle. Moment. Dobra, teraz będzie git.
Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving.
Tutaj ta gra wykorzystuje układ graficzny.
Citadel is breaking down here.
Tak się buguje.
Use the auxiliary hand system to open the gate.
Dam aktualizację i tym podobne, trzeba było pobrać.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks. Ready, Artyom? Follow me.
Dobra, nie będziemy zmieniać broń. Idź faciu.
Okay.
Popatrzcie, jaki efekt.
Up we go.
Zawali się, ta ściana się niszczy. Patrzcie, jakie pęknięcie na ścianie. No i tutaj co każdą kartę zabija.
Oh, seems like nobody's home. Before we leave the surface, take your gas mask off. Without it, you'd be like a goldfish inside his tank.
Spadaj kolą.
We're almost there. This is the Korolev Performance Hall. It's here at Tower. Get them weapon!
Zaraz kolesie wyskoczą.
Suki! Here they...
Te nowki nie wiem, gdzie są. O, jest. Ten jeszcze żyje.
Artyom, if you're wounded, use a med. Let's give it a pull. Okay, ready? Pull! I'm okay. I'm okay. Let's move out. And here it is, Artyomushka. Our plan.
Come in. Over. Come in. Over. You're coming through loud and clear. Over. We're at the tower. I repeat, we're at the tower. Did the group move out? Over. Well, that's affirmative. We've made contact. We should be in the vicinity of the tower now. Over.
Patrzcie na ten płomień, jak on zajebiście wygląda.
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower. Get a fix on our location then. Over.
Gdzie jest ten Franek? O, biegnie. O, kuloodporny. Tam. No i jeszcze postanowiłem zagrać jeszcze raz Crysisa, ale teraz włączyć efekt 3D. Telewizor mi to umożliwia, karta również. Pobrane są sterowniki najnowsze od Nvidia 3D Vision i no i zaczynamy w zasadzie. FPS tak jak widać, czyli nie wiem, czy zobaczycie, w zasadzie widać. No będziecie widzieć obraz rozmazany, ja widzę w formacie no 3D. W każdym razie zaczynamy. Czekajcie, tylko przekręcę sobie na stojaczek kamerkę. Dobra. Macie tutaj FPS. No i jeszcze chwilkę włączymy dźwięk. Widzę naprawdę zawaliście. O fuck, jak ten dym wkoło mnie lata. FPS tak jak widać 150, czyli 3D karcie w ogóle nie zabrało mocy. W zasadzie. No może minimalnie, ale to tak nawet nie odczuwa się w takim potworze.
Naprawdę zabójczo to wygląda, te bloki, ten dym, kurz w komnie. Szczególnie ten strój, co tak wyświetla informacje, to jest właśnie blisko mnie bardzo. O fuck, nawet nie mam amunicji. Czym mam go zabić? Dobra, nie będziemy na razie z nim bić. Kostiumem. <laughs> Naprawdę to tak bajecznie wygląda. W zasadzie pierwszy raz testuję na PC 3D. Bo u kolegi widziałem na PlayStation, ale to jest główienko w porównaniu, no, co się tutaj dzieje. No zresztą PlayStation się dosłownie w porównaniu do PC, to każdy wie o tym, ale taka konsola zabytkowa może poradzić. Tak samo Xbox ma się. Żadne konsole nie mogły się równać do PC, jeszcze efekty 3D są dużo bardziej wiarygodne na kompie niż na konsoli. Nie wiem, czy to będzie widać, może wam przyłożę. No i jeszcze zrobimy teścik karty graficznej. Zobaczymy temperaturę najwyższą programem 3D Mark. No i zaczynamy. 100% obciążenia karty. Ojej. Karta ma bardzo dobre chłodzenie. Z przodu chłodzą dwa wiatraki na 120 mm. Z tyłu jeden wentylator na 120 mm. CPU jest chłodzony wentylatorem, tam chyba 100 mm ma. Na górze 100 mm. Tutaj również 100 mm. Ten jest 250 mm. Na karcie to ja nie wiem, jaki jest na zasilaczu, to zasilacz jest chłodzony 140 mm od spodu. No i karta tutaj, tak jak mówię, ma tutaj procesor jest tam chłodzony. O. Jak na razie to temperatura pierwszego GPU 71, drugiego 70 stopni. No i jedziemy dalej. Zobaczymy, jaka maksymalna temperatura będzie. Kiedy już będzie się utrzymywać przez minutę, no to wtedy karta wymaga zasilacza minimum 700 W. Wymaga kabli 8 pin 8 pin do zasilania.
Powiem wam, że tutaj stoję daleko i czuję chłód, a z tej strony gorące powietrze i z tej również. Bo karty dwuprocesorowe mają taki minus, że z jednego GPU ciepłe powietrze leci tam, a z drugiego tutaj, do środka obudowy. I dlatego ten wentylator wyciąga ten, a ten niżej wciąga, żeby ochłodzić dyski, a ten wyciąga, żeby po prostu wyciągnąć to gorące powietrze z karty graficznej. W tym momencie pierwszego GPU 79 stopni, drugiego 77. Zawsze będzie różnica temperatury, bo jakby nie było. Ale to będzie, przypuszczam, maksymalnym obciążeniu 1 stopień. To jest wersja MSI. Gigabyte'a również miałem. Miałem 680 wersję OC ekstremalnie podkręconą, no i chowała się po tego GTX 590. Dużo, dużo gorzej wypadało w Battlefield 3 na przykład. Tam był duży przeskok FPS-ów, ta karta ma około 100 FPS-ów, to jest takie no, taki minimum, co ma 100 FPS-ów, a tamta to dochodziła ledwo co do 100 FPS-ów. W tym momencie jest 82 i 80. No i temperatura chyba wstrzyma się w zasadzie. Karta jest w 100% obciążona. Jeszcze zobaczymy zaraz na programie MSI. No i nic, idziemy zobaczyć na program MSI. Czy karta jest w 100% obciążona. Wyłączamy i popatrzymy na wynik. Temperatura. Tak. Pierwsze GPU i drugie GPU 100% były wykorzystywane. Kartę oczywiście nie kręcę, po 590 nie można kręcić. To nie jest przystosowane. No i chyba tyle na tych teścikach. Tu jest soniaczki, o, włączę jeszcze muzę. No do widzenia, bo soniaki jak zwykle muszę pożegnać widzów. Naprawdę mają bardzo fajny dźwięk.
No skrill, drop it hard.